Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji wraz z panią Julitą Olszewską, rolnikiem z Podlasia, hodowcą bydła oraz Zbigniewem Kasperczukiem, liderem Ruchu Narodowego na Podlasiu. Dziś chcemy powiedzieć o groźnym przypadku, który miał miejsce dziesięć dni temu, a mianowicie zastraszaniu rolników, którzy protestują przeciwko polityce rządu. Przypomnijmy, że polityka rządu PiS i obecnie polityka rządu Platformy doprowadziła do niszczenia polskiego rolnictwa, do tego, że rolnicy nie mogą sprzedać swoich płodów rolnych. Jesteśmy zalewani produktami z Ukrainy. Embargo, które obowiązuje, jest jakby niewystarczające, dlatego że dotyczy tylko czterech produktów: pszenicy, kukurydzy, rzepaku i słonecznika. Natomiast rolnicy domagają się rozszerzenia tego embarga także na cukier, mięso drobiowe, jaja świeże, koncentrat jabłkowy, maliny, miód. Wiemy, że mamy też niekorzystne przepisy Unii Europejskiej, między innymi zmuszające rolników do ugorowania ich ziemi. Przeciwko temu wszystkiemu rolnicy wyszli, protestują. Największe protesty rolnicze od niepamiętnych czasów w ponad dwustu miejscach w kraju. W Poznaniu dwa tysiące ciągników zablokowało miasto i okazuje się, że rządowi to przeszkadza. Pani Julita dziesięć dni temu opublikowała na TikToku swój film wzywający rolników do protestu, wzywających ludzi z miast, ludzi z branży przewozowej do wsparcia rolników i kilka godzin po publikacji filmu, w którym także skrytykowała wiceministra Kołodziejczaka, przyszło do pani Julity dwóch nieznanych jej mężczyzn do jej gospodarstwa, w którym mieszka z rodziną, e, sugerując, e, że ma film z internetu zdjąć e, i sugerując, e, że powinna to zrobić. E, poproszę za moment panią Julitę, żeby opowiedziała, jak ta sytuacja wyglądała. Pani Julita ten film skasowała pod presją tych mężczyzn, natomiast w protestach rolników wzięła udział, opublikowała ten film ponownie w dniu protestów rolniczych. Także gratulujemy pani Julicie odwagi i tego, że jest w tej wielkiej fali społecznego poruszenia przeciwko niszczeniu polskiego rolnictwa. My jako Konfederacja, oczywiście jako Ruch Narodowy, solidaryzujemy się z protestami rolników. Jesteśmy dumni z tego, że jest taka mobilizacja. Uważamy, że musimy walczyć o swoje prawa. To jest kwestia polskiego bezpieczeństwa żywnościowego, polskiej racji stanu. To jest kwestia dobrobytu setek tysięcy polskich rodzin, które utrzymują się z rolnictwa, z przetwórstwa, obsługują całą branżę rolną. My nie możemy, nie możemy pozwolić na to, żeby w imię jakichś europejskich polityk została zlikwidowana w Polsce tak ważna i konstytucyjnie chroniona, przypomnijmy, branża gospodarki. Oddaję głos pani Julicie i bardzo proszę o przedstawienie, jak dokładnie ta sytuacja wyglądała.
E, Dziękuję bardzo, panie marszałku. E, Witam wszystkich. E, Ja chciałabym powiedzieć tak od siebie jeszcze raz, że ja nie wyobrażałam sobie, że w dwudziestym pierwszym wieku wrzucenie swojej myśli e, do internetu, bo ja mam konto na TikToku i tam jakby od iluś jakiegoś czasu się udzielam, żeby to wywołało Takie wydarzenia, taki ciąg dalszy wydarzeń, że ktoś nie sugeruje, nakazuje mi usunąć to i nigdy więcej nie wypowiadać się źle o człowieku, który pełni rolę w państwie, który zajmuje stanowisko. Słowa krytyki, jeżeli może były za mocne, chociaż ja tak nie uważam, trzeba przyjąć na klatę, bo jeżeli jest się kimś ważnym, to te słowa krytyki na pewno będą spływały po człowieku. Ja tych mężczyzn byłam w takim szoku, że ktoś miał, śmiał do mnie przyjechać na moje własne podwórko i mi coś nakazywać, że ja coś źle zrobiłam, że ja nie znam się, że ja nie mam prawa o kimś mówić. Pan Kołodziejczak zna całą historię, rozmawialiśmy dwa razy przez telefon i jeżeli on teraz mówi, że sprawa jest zamknięta, no to bardzo dobrze, z jego strony ona jest jak najbardziej zamknięta, z mojej jeszcze nie. Do ministerstwa zaproszenie, do Ministerstwa Rolnictwa. Bardzo dziękuję za to zaproszenie, ale ja bym ministra rolnictwa zaprosiła do siebie, bo chciałabym porozmawiać o tym, co się dzieje na granicy wschodniej, o tym, jak towary z Ukrainy wjeżdżają do nas, nie są badane, nikt nie pobiera żadnych prób. I czy to zaczął PiS, a teraz jest właśnie pan Kołodziejczak, który miał to zmieniać, to dlaczego tego nie zmienia? I tutaj do wszystkich rolników bardzo proszę, bo wiem, że z Podlasia wyjeżdżają autokary wspierać rolników na granicy, Medyka, Chlebie, Chlebenne, Hrubieszów, Zosin dzisiaj zaczął strajkować.
Hrebenne.
Zbierajcie się i pomóżcie chłopcom tam, dajcie wsparcie, a my będziemy strajkować dalej tutaj, każdy w swoim województwie i w, w każdej miejscowości. Ministrze rolnictwa, ja myślę, że rozmowy, rozmowy najważniejsze są o naszych problemach, o tym, dokąd my dążymy, dokąd dąży polskie rolnictwo, a nie przejmowanie się teraz wiceministrami i moimi sprawami, bo to jest na drugim czy na trzecim planie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. No, mnie osobiście dziwi, że ludzie związani, jak rozumiemy, z ministrem Kołodziejczakiem e, posunęli się do tego, żeby panią Julitę odwiedzać. Tych głosów sprzeciwu będziecie mieli więcej, jeżeli będziecie kontynuować złą politykę PiSu i jeżeli będziecie realizować złą politykę Unii Europejskiej. E, przyzwyczajcie się do tego. E, ludzie tego nie zaakceptują, żeby zniszczyć w Polsce rolnictwo. E, my też się z tym nie pogodzimy i jako opozycja będziemy wspierać protestujących rolników. E, ta sytuacja wymaga wyjaśnienia. Oczekujemy od służb państwowych, że na podstawie billingów ustalą, kto tutaj niepokoi panią Julitę. Nie może być tak, że ktoś, kto bierze udział w protestach, czy kto skrytykuje rząd, jest odwiedzany przez mężczyzn, którzy najwyraźniej po obejrzeniu filmu na TikToku wiedzieli, gdzie pani Julita mieszka, przyjechali trzy godziny później do jej domu. Przy czym to trzeba podkreślić, bo rozmawialiśmy przed spotkaniem, pani Julita tych mężczyzn nie zna. To nie są mężczyźni, z którymi pani Julita kiedykolwiek czy współpracowała w branży rolnej, czy których by znała z protestów. Ci mężczyźni skąd wiedzieli, gdzie pani Julita mieszka, więc pytanie, czy ktoś inwigiluje rolników i monitoruje, jak wygląda krytyka rządu.
Takich sytuacji nie chcemy, to przypomina nam jakieś dyktatury. Natomiast jeżeli chodzi o politykę rządu, postulaty są bardzo proste. Rozszerzyć embargo, rozszerzyć to może rząd zrobić z dnia na dzień. Nie opowiadać, że analizuje sytuację, nie opowiadać, że bada, tylko rozszerzyć embargo po to, żeby ratować polskie rolnictwo. Bo polskie silosy, polskie chłodnie, polskie magazyny zalane są produktami z zagranicy, a system tego przewozu też nie działa, w tym sensie, że przewozy są rozpakowywane w państwach sąsiednich i tak mogą wjechać do Polski. W związku z czym chcemy rozszerzenia embarga, chcemy ścisłej kontroli, chcemy też, żeby rząd zaczął przeciwdziałać przedłużeniu rozporządzenia unijnego uchwalonego na życzenie wszystkich sił politycznych w Polsce poza Konfederacją przez rząd PiSu i przedłużonego bez sprzeciwu rządu PiSu, czyli rozporządzenia Unii Europejskiej o bezcłowym handlu z Ukrainą. Przypomnijmy, że to rozporządzenie obowiązuje do początku czerwca i ono powinno na początku czerwca się zakończyć. Tymczasem oczywiście już są i będą prace nad jego przedłużeniem i jakie jest stanowisko rządu, nie wiemy, a skoro nie wiemy, to możemy domniemywać, że niezbyt korzystne dla polskich rolników. Mamy wreszcie rozporządzenie Unii Europejskiej, strategie, które są wdrażane przez polski rząd o ugorowaniu ziemi. To jest paranoja, żeby rolnicy, którzy zapłacili za swoją ziemię, nie mogli jej uprawiać. Takie rzeczy być może w Polsce robili okupanci, zaborcy, natomiast polski rząd nie powinien ustanawiać takich rzeczy i jeszcze nazywać, że to są jakieś K P S-y, krajowe plany strategiczne, nie wiadomo co. Ani cztery procent, ani dziesięć procent, ani odłożenie o rok, ani o dziesięć lat. Nie powinno w ogóle takich przepisów być. Jeżeli ktoś chce wdrażać rolnictwo ekologiczne, to się powinno odbywać na bazie zachęt, a nie przymusu. Jeżeli to będzie dla kogoś korzystne, to w to pójdzie. Zresztą polscy rolnicy wykorzystują znacznie mniej środków ochrony ro- roślin. Myślę, że pani może to potwierdzić, niż rolnicy zachodni, a jeszcze się nas tutaj poucza, co to my mamy robić, żeby nasze rolnictwo nie było bardziej zielone, bardziej ekologiczne. Dość tego dyktatu z zagranicy. Polski rząd albo stanie po stronie rolników, albo powinien tracić poparcie, dlatego że musi być w demokracji jakaś kara za realizowanie antypolskiej polityki. E, czy Zbigniew chce jeszcze coś dodać? Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, obecnie, obecny rząd i poprzedni rząd działają w systemie ukrywania prawdy. Prawda jest taka, że Unia Europejska chce zlikwidować polskie rolnictwo. Wraz z panią Julitą reprezentujemy Podlasie, jeden z najczystszych regionów Polski, za czym idzie, że na Podlasiu produkujemy żywność najwyższej jakości. Przypominam, że co piąty litr mleka na rynku polskim pochodzi z Podlasia. Szanowni Państwo, e, chciałbym do Was wszystkich zadać tutaj pytanie i żebyście na te pytanie sobie odpowiedzieli. E, kto za tym wszystkim stoi?